No.
Tata nasz był wdowcem. Miał dwoje dzieci, bo już tego jednego nie liczę, bo się urodził nieżywy i ta matka, ta żona zmarła z tym dzieckiem. To dwoje miał dzieci. Nazywał, był Jasiek mu na imię i Aniela. A później on się ożenił z naszą mamą i mieli dziewięć dzieci. Pierwszy był Józek, tego Jacka, co jest w Świdnicy, ojciec, to był pierwszy, z 10. roku. Staszek był z 12. roku. Teraz był ten Stefek był ze 14. roku. Później Ludwika jest z 19. roku. A później twój...
Ominęłaś.
Kogo?
Władka. Władka ominęłaś.
No, no, dobrze, dobrze, 21. tato był.
A tata 21., później Pietrek 24. rok, Bronek 26. rok, Marysia 29., a ja 32.
A, ciocia, pamiętasz to wszystko.
To są najmłodsze przedstawiciele. A słuchaj, a babcia to była z domu Salomon.
Ja, Salamon.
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 I jeszcze wszystkie moje dzieci zawsze mówią, Janusz i Janusz, przeważnie Danusia, że to jest żydowskie, ze żydowskiego pokolenia.
Ale powiedz, ciocia, jeszcze o tych dwoje, dwóch, o tej Anieli i Janku.
Anieli i Janku.
Janek, jak ja się już urodziła, to Janka już nie było, on już był ożeniony w Czchowie i później one były w Krynicy. Ze żoną pracowali obydwoje, wiesz? Ale on się ożenił w Czchowie.
I oni mieli ile dzieci?
One mieli dwie córki, Janka i Gienia. I do dzisiaj żyją. One do dzisiaj żyją, ta Gienia. Gienia nachorowała na nerki, ale żyje, bo by pisały z Łososiny, bo ona, jak ja była tam teraz w Polsce, to ta Gienka przyjechała.
Bo to bliziutko przecież.
Ja, i ona mnie woziła do Limanowa z moimi plecami. Ta Gienka mnie woziła z mężem.
Piękny dom też mają.
Wiesz, ja, ładne te szpechty, wszystko. No i...
No a ta Aniela?
A ta Aniela, to my się mało widywały, ona mieszkała w Rożnowie, taką biedę miała, chałupinę taką też, ile dzieci miała, to ja nie wiem, ale taka była biedna i żyła bardzo długo, bo Jasiek umarł nie tak, ja wiem, ile on miał. My już do Kanady pojechali, wyjechali do Kanady, to tak płakał, żegnał i tak strasznie mnie ściskał, że na pewno cię, kochana siostro, nie zobaczę. I on niedługo, jak my do Kanady wyjechali, on umarł.
A w którym roku ty wyjechałaś do Kanady?
W 50.
No, więcej. Ja
W 60.
W 60., bo ja już byłam na świecie.
No, to i Czesiu był.
No a ciocia, a ten Janek, co tu był, jak ja przyjechałem, on tu przyjechał na jabłka.
Ja.
To jest syn kogo?
tego Pierwszego brata.
Pierwszego brata.
Tego Józka.
Józka, który się urodził w 1910 roku.
Okej.
I co ci powiem?
Umarł na czerwonkę.
Ja. I Janek.
Ja.
Jego ojciec.
Jego ojciec, to był nasz brat, pierwszy brat.
Brat.
Pierwsze umarła bratowa, byliśmy na pogrzebie, my wróciły z pogrzebu, jest telegram, że brat zmarł.
A Janek?
Bratowa umarła w domu.
W poniedziałek.
Bo dlatego, że one tam mieszkały z tą macochą też tam, gdzie tego. A brat był odwieziony do szpitala i w szpitalu umarł.
Wszyscy umarli na czerwonkę.
Ino Janek się dostał, miał 2,5 latka. I babcia, 3,5, babcia go zabrała.
Ten Janek ze Świnicy, co to?
Ja, ten Janek. I miał 3,5 latka, sam dostał, bo mama umarła w poniedziałek, ojciec umarł w środę. Młode. Mama miała 22 lata, Janka, a ojciec miał 27, jak umarł. Brat nasz, Janka. I dostał 3,5 latka, no i jak on odjeżdżał do szpitala, ja była z mamą, bo ja miała 7 lat dopiero, byłam z mamą i on mówi tak do mamy: „Mamo, weźcie tu chustkę”, mówi, „i uszyjcie Jasiowi kiedyś ubranko i zabierzcie go, i tam są jeszcze kartofle, to zabierzcie i weźcie Janka i wychowujcie, bo ja wiem, mamo, że ja się już ze szpitala nie wrócę, ja też umrę, jak i moja Stefka umarła”, bo to jego żona była Stefka, wiesz, to w poniedziałek, a on w środę umarł. I my go zabrały, przyniosły do domu, za jakie 2 czy 3 dni nam Jasiu zachorował na tą czerwonkę. A my nikt nie miał w domu u nas na razie, bo ta czerwonka, w jednym domu te pięć, jedne chowały po dwoje naraz, a drugie już umierały. Także Siedem dzieci umarło ją w jednym tygodniu.
pięć pogrzebów było.
No i my go to zabrali i dostał tu czerwonkę. Matko Boża, no Marysia raz, Marysia na pole, na ten, no nie będę mówić, bo to tam takie będzie nagrywał. Gnój, wiesz, bo co to było, wynosiły my go na plecach, to Marysia wyniosła na plecach, to ja na plecach. Mama zawsze mówi: „Wy się zarazicie, wy się zarazicie”. No to jak dziecko zostawimy, no? A tu takie biedactwo. No i taki był strasznie chory. I u nas, u sąsiada taki Mróz, zaraz drugi dom, tak jak żeście przyjeżdżali, to zaraz taki pies był tam i ten. One miały jakąś znajomą doktorkę w Krakowie. I ona przyjechała do tego Mroza, ale wiedziała, że tak czerwonka panuje, wiesz, tak ona, ta doktorka, nawiozła tabletek, lekarstwa, no, bo ona przyjechała ze swoją córką małą. Dla siebie niby przywiozła te lekarstwo, dla siebie i dla tej córki, jak będą chore.
I gdzieś mama, to niby babcia jej, Janka, nie? Ze Świdnicy. No, poszła do niej, tak strasznie go i ją prosiła, że pani, mówi, mama umarła, mój tata i ja jestem babcią, no i chcemy, żeby, boimy się teraz, żeby my wszystkie nie dostały, bo jeszcze my przecież w domu były. Tam nas nic dużo nie było, bo ty była, Marysia, ja, to wszystko to już było gdzieś tam.
No, no, jeszcze były i prosiły nawet mamę chłopaki, nie wiem, Stefek i <clears throat> chyba i Władek prosili, Władek chyba nie, bo ale prosiły: „Nie bierz, mamo, bo my wszyscy zachorujemy.
nie był, on już był w Krynicy,
Nie bierz, bo my wszyscy zachorujemy”. A tu dziecko 3,5 latka, jak my tam zaszły, to przecież on, ten dzieciak już uciekł w las, gdzieś tam w lesie go dopiero znaleźli.
No bo tam były lasy, takie góry, lasy.
I na dworze go wykąpała mama w takiej bali i tego, i tam okryli i do domu przenieśli. Mówi, niech się dzieje, co chce. No a on jeszcze zaczym poszła do tej doktorki, to chodziła do Czchowa tam do tego lekarza. No to co on kazał? Tylko kleiki i kleiki, i kleiki, i kleiki. No a to dziecko już wycieńczone. Raz sobie tak zasnął, śpi, a ja, wszystko w polu było, a ja sobie myślę, wezmę sobie kawałek chleba i będę jadła. Jak on usłyszał, <clears throat> że ja jem, coś gębą ruszam, a to otworzył, a to przecież on wtedy nie mówił ciocia, tylko Maryś, bo to jeszcze dzieci my były.
No.
„Maryś, daj mi raz ugryźć, daj mi raz ugryźć tego chleba”. Jak mnie ten chleb stanął w gardle, to myślałam, że ja się uduszę.
Ale wiesz, do tego było, no i co jeszcze to opowiadam.
No i później poszedł do...
No i ta doktorka mu dała to tabletkę, nie wiem, ile tam, jedno czy dwie.
No ona dała więcej, że nawet komuś, żeby dać.
No i tak, że później go troszkę stapnęło, wiesz, bo ono go strasznie czyściło. On nie był taki chory, jak to czerwonka, czyściło. I wiesz, jak to u nas w tym starym domu na piecu była tam okruszynka chleba. Wiesz, okruszynka jedna chleba była. Ty wiesz, że on tą okruszynkę chleba szukał i znalazł i zaczął jeść, i jadł to, a to się pogorszyło, bo on był taki wycieńczony, że ino kleik z ryżu się gotowało, więcej nic, nic, no to ten kleik tylko ten Jasiu jadł. No i później, no, jakoś te tabletki dawały, dawały, i jakoś Pan Bóg dał, że przetrzymał i my nie dostały żadne.
No.
I my nosiły, i Marysia, i ja na gnój, na plecach my go nosiły i to dziecko było 3,5 latka. No.
No, żeby zrobił kupę, nie? No bo wiesz, on jego czyściło cały czas.
Ale gdzie tam zrobił i na rękę.
Ale gdzie tam, wiesz, zrobił? Jak, co zrobi, jak on nic nie klei? To taka, wiesz, z niego leciała woda.
Będzie taka łąka,
No a co, a z dziadkami, no, z waszymi rodzicami? Skąd oni cały czas tam byli w Łososinie? Skąd oni się tam wzięli?
No one tam cały czas, tata miał tam gospodarkę, gdzie my do tego czasu w Dolinie. Tam miał, właściwie to była jego gospodarka. A mama pracowała w Łącznem, jak to ten dwór taki był, wiesz? Ten, co przejeżdżasz, ten pagóreczek taki,
No a pokolenie do tyłu, czyli wasi dziadkowie, wiecie coś o nich?
No, ja ile babcię wiem, że jak umierała, to ja płakała, bo mama szła i mówi, że ksiądz przyjechał.
Babcię tylko
Miała 92 lata.